Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z lokalnego browaru <clears throat> z Blaydon Firebrick Brewery. Jest to Heatwave, fala upałów. Jak się domyślacie, Summer Beer. Letnie piwo, 4,2% alkoholu. Ta zawartość alkoholu to mi się troszkę zmieniała. Ale nie dużo jakoś tak. Góra, dół, 1, 1,2. Mają też wersję pszeniczną, zdaje się, ale jej nie próbowałem. Albo tak ktoś nazwał, <laughs> no bo tu jest dodatek pszenicy w tym piwie. W składzie jest tak: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiele i drożdże. Do tego jest dodany ekstrakt waniliowy z ziaranek wanilii. Okay. Bardzo ładna etykieta. Mamy tutaj Femme Fatale przedstawioną na tle <clears throat> łanów dojrzałego jęczmienia z kosą. <clears throat> No i te łany jęczmienia wyglądają trochę jak płomienie. Bardzo ładna etykieta wykonana przez Wiley Beckerta. Co oni tu jeszcze piszą ciekawego? Dodali trochę mały procent palonego jęczmienia, żeby <clears throat> zbudować ten kolor. No, ładny taki <clears throat> bursztynowy. Tutaj czasami mówią, że jest to taki kolor kasztanowy. Piana jest drobnopęcherzykowa, nieduża <clears throat> i jest taki złamany kolor, trochę kri. Piwo jest klarowne. Użyli 5 typów chmieli, od tradycyjnych angielskich do nowofalowych. No i zobaczymy, jak to będzie. Ok, mamy puszeczkę. <clears throat> Aromat jest <clears throat> w miarę przyjemny, taki wiecie, jest trochę takiej skórki od chleba, nieco karmelu, niedużo, <clears throat> sporo owocowości. Bym powiedział, że tak pachnie trochę jak dobry bitter. No jakiejś wanilii to nie czuję. Okej, spróbujmy. Nasze zdrowie. Muszę powiedzieć, że aromat był słodszy niż jest w smaku. Dosyć tak <clears throat> przyjemnie. Jest spora ilość paloności, mimo że tam napisali, że tylko niewielka ilość, ale jest przypalane to piwo. Sporo takiej przypalonej skórki od chleba, nieco palonego karmelu. Jest też przyjemna owocowość. No i wybija się goryczka. Goryczka jest taka bardzo tradycyjna, brytyjska, trochę ziemista, trochę ziołowa. Fajnie jest. No ale znowu nie czuć wanilii. Jak dodali tą wanilię, no to no, byłoby przyzwoicie, że tak powiem, ją od razu znaleźć. Piwo jest delikatne, jeśli chodzi o nasycenie. Bardzo pijalne, odświeżające, gorzkie, ale jakoś wanilii nie czuję. Może taka partia, nie wiem. No bo dodali <clears throat> premium wanilię, a jej nie czuć. Ani w zapachu, ani w smaku. Ale tak to piwo jest fajne. No, to mi się podoba. Można sobie przy nim posiedzieć, sesyjne, wyraźne smaki. No, taki porządny, porządny bitter, wydaje mi się. No ale nie ma tej wanilii. No nie ma. Dobre piwo. No ale nastawiłem się na tą wanilię, jak to przeczytałem. A tu ich nie mogę znaleźć.
Także ponarzekałem sobie, ponarzekałem, ale ogólnie piwo jest fajne, przyjemne, owocowe, z palonymi nutami, fajna goryczka, także może jak ktoś nie lubi goryczki, to będzie za mocne dla niego, ale ja lubię, także tu jestem zadowolony w tym punkcie. No szkoda, że tej wanilii nie czuję, ale ogólnie fajnie. Mam nadzieję, że ta recenzja się Wam podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. Przez to nie opuścicie żadnej ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers!